Ja w tym miejscu szukam berberysa zwyczajnego, bo tutaj gdzieś był jego krzew. Muszę go zlokalizować. Mam nadzieję, że nie zarósł, bo biedak był taki troszeczkę schowany przez inne krzewy. Jest i krzew, którego szukałem. Tak się na nim skupiłem, że zapomniałem praktycznie o wszystkich innych roślinach, ale to i dobrze, bo już myślałem, że go tutaj wycięli, bo chronią tutaj, co jest dla mnie totalnie niezrozumiałe, takie chwasty jak ligustry, a tak rzadką roślinę w dzikiej formie, jaką jest właśnie berberys, no myślałem, że tutaj potraktowali ją bardzo tragicznie i ją po prostu ścieli. Z tego co pamiętam, ta roślina była tutaj o wiele większa, a kwiaty zbierałem praktycznie z wysokości 2 metrów. Także coś tu jest nie tak. Ale została znaleziona. Szkoda, że owoce jeszcze nie są dojrzałe. Spróbujemy jednego. Polska cytryna, która się pojawiła już na moim filmie. Coś ten krzew zbiedniał. Naprawdę nie poznaję go, bo jeszcze w maju on był tutaj naprawdę wysoki, obfity w kwiaty. Ha, wielka szkoda. Widać, że tutaj dokonywali jakichś wycięć. Opiekują się w końcu tym terenem, ale dlaczego niszczą rzadkie rośliny na rzecz chwaściorów, takich jakich jest ligustr? To jest moje osobiste zdanie, ale mam nadzieję, że inni to także poprą. Ja się dostałem do pnia tego krzewu. Zobaczcie, jaki biedaczek jest malutki. No i naprawdę nie poznaję tej rośliny, bo z tego co pamiętam, to w tym miejscu akurat było żółciutko. Pełno żółtych kwiatów i zrywałem je, tak jak mówię, z wysokości 2 metrów. A teraz praktycznie tej rośliny tutaj nie ma. No, jestem troszkę zawiedziony tym, co tutaj zastałem. Rósł tu jeszcze jeden krzew, ale on był na pewno dużo mniejszy. Chciałbym go odnaleźć i sprawdzić, w jakim on jest stanie.
Mam drugi krzew. Zobaczcie, to jest niemożliwe, żeby to, co wam pokazywałem za pierwszym razem, żeby z tamtą rośliną coś się nie stało. Zobaczcie, ten krzew, jak pamiętam, był o wiele mniejszy, a ma wysokość około 2 metrów. Owoców tutaj jest od groma. Zobaczcie, jakie kiście. Piękna sprawa. Oj, nie mogę się już doczekać, aż spróbuję jego owoców. Zobaczcie. Maksymalnie obsypane to drzewko, ten krzew. To drzewko naprawdę bardzo fajnie owocuje. Super sprawa. Cieszę się, że przynajmniej to zostało. Piękne, nietypowe owoce, które jak już dojrzeją, będą ała, w żółtym kolorze. Właśnie ukuła mnie dzika róża, która też tutaj rośnie. Pewnie berberys jej przeszkadza, ale nie damy jej. A tu troszkę gałązek z dolnych części rośliny także owocują. Na całe szczęście. Mam nadzieję, że mnie nikt nie ubiegnie. Ja dokonam tutaj pierwszej degustacji.